Siemano, tu Blue. Zapraszam Was na film z Conana. Sporo było pytań, czy coś jeszcze będzie. Będzie. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować efekt pracy nad bazą. Mieliście okazję zobaczyć w moim poradniku miejsce, w którym polecam się budować. Bardzo fajne miejsce z dużą ilością surowców blisko miastem N P C-ów, w którym można bardzo szybko levelować i zbierać materiały. Troszeczkę się zmieniło, jeśli chodzi o skrzynkę. W mieście była skrzynka, która rzucała stalowe armorki. Teraz już skrzynki nie rzucają takich rzeczy. Rzucają dalej narzędzia, więc można sobie jakieś narzędzie czasami złapać. Ale nie ma w tym momencie już takiego fajnego dropu. Troszeczkę znerfili te skrzynki. Przez dość długi czas na tym serwerze, którym gram na streamie z naszą ekipą, jest nas około ośmiu osób. Serwer nazywał się Royal Exiles z rate'ami razy jeden, wszystko co podnosimy było pojedynczo. W tym miejscu budowaliśmy bazę. Chciałem wam dzisiaj zaprezentować efekt końcowy. Może nie jest wszystko do końca zrobione, efektu finalnego jeszcze nie ma, ale niestety serwer będzie niedługo wipe'owany. Pokażę więc, co udało nam się zrobić do dzisiaj. Przypomnę, serwer rate razy jeden. Także zapraszam was na krótki tour po naszej bazie. Tutaj mamy pierwszy mur. Pierwsza linia obronna obsadzona łucznikami z tiru drugiego. Tutaj mamy malutką platformę, również obsadzoną łucznikami, a tutaj jeszcze wyżej jest wieża ochronna. Pewnie jakiś widok z daleka złapiemy. To jest pierwsza linia obrony. Tutaj mamy drugą i tu już mamy tier trzeci, najwyższy możliwy. Obecnie w środku mamy malutki przedsionek, którego będzie broniło dwóch, dwie piękne strażniczki i wyjście już na mur. Tutaj mamy naszą szopę, szopa z surowcami, wejdźmy sobie do niej na chwilę. Szopa z surowcami, ze skrzynkami ładnie opisanymi, co gdzie jest, żeby się nie pomylić, żeby za długo nie szukać. Usprawnia to bardzo pracę. Stryszek, na którym nie zdążyliśmy jeszcze nic za bardzo zrobić, ale dołożyliśmy kilka skrzynek. Rynek krafterski. Rynek krafterski, na którym umieściliśmy wszystkie nasze stoły w no, liczbach dość dużych. E, niestety ostatni patch spowodował bugi, nie widać więc, że wszystkie te stoliki mają niewolników. Niektórzy z tych niewolników są niewolnikami unikalnymi, czyli imiennymi, wytwarzają nam jakieś specjalne rzeczy, na przykład stygijską tarczę albo specjalne armory. Niektórzy będą też nadzy z tych niewolników, także każdy z tych stolików ma dostosowanego, dopasowanego do siebie niewolnika. Tutaj na górce jest ołtarz yoga, e, przepraszam, e, Seta, Seuta, to jest oczywiście ołtarz e, boga Seta.
Murek kolejny, również obsadzony łucznikami. Ze względu na ilość obiektów, a w tle widzicie już, co się dzieje dalej. Ogromną wieżę obronną, ilość łuczników, wszystko ładnie zrobione. Tutaj kolejni tancerze i wyjście na drugą, właściwie czy nawet trzecią fazę, ale zanim to, to malutkie lochy. W lochach niestety nie ma nic jeszcze ciekawego, co by można w lochach umieścić za bardzo. A nie ma też za dużo miejsca, żeby tutaj umieścić coś innego typu koło niewolnika, ale taki loszek na niegrzecznych e, napastników mógłby być. Zobaczymy może w kolejnym buildzie coś byśmy tutaj umieścili. Ok, zobaczmy sobie serce naszej bazy. Tu jest oczywiście serce krafterskie i materiałowe, ale tam za tą bramą jest nasze mieszkanie. Otwórzmy więc wrota i zobaczmy, co jest dalej. Ołtarz Boga Yoga, studnia. Wejdźmy sobie na murek. Możemy, jeżeli będziemy atakowani, możemy szybko dać znać. Możemy szybko dać znać wszystkim, co się dzieje, że nadchodzi inwazja, także gdyby pierwsze linie upadły, zawsze będzie pierwsza, druga linia, będzie trzecia linia obronna. No i tu jest też część produkcyjna, gdzie są wszystkie koła niewolników i wieża, którą sobie... Odwiedźmy sobie wieżę już teraz. Oczywiście wszędzie pilnują łucznicy. Zabrakło już nam czasu, żeby przerobić tutaj na skarbiec tą lokację, bo taki był oryginalnie pomysł. Nasze łóżka. No i wejdźmy sobie na wieżę. Wieża w środku ma wyłożone schody, ale jak to wieża, ma też alternatywną ścieżkę na górę. Więc można też dostać się na górę z zewnątrz. Jest pociągnięta jeszcze jedna linia schodów, z której też można zresztą prowadzić ostrzał na dół i na pierwszą, i na drugą linię obronną. Kiedy już do gry zostaną dodane maszyny oblężnicze, na przykład trebuszety, balisty, jeżeli się pojawią, to na górze, zobaczmy sobie górę, już dochodzimy. Tutaj prawdopodobnie pojawiłby się trebuszet. Tak wygląda ta część bazy z góry.
Zaraz zobaczymy sobie tamten budynek. Może tą wieżę trzeba było zostawić na sam koniec. Stąd mamy też widok piękny na miasto N P C-ów, jak się rozpościera. No i tam jeszcze jeden budynek, jak widzicie, za chwilkę tam również dojdziemy. Zejdźmy sobie teraz na dół, nie umierając przy tym najlepiej. Droga długa, ale spokojnie. Zajęło nam to około dwóch, trzech tygodni z różnej ilości osób, które e, brały udział. Część budowała, część zbierała. W większości jednak wszyscy e, zbierali. Budowaniem zajmowało się paru. Tutaj tarcze strzelnicze do treningu. Tutaj jest e, kolejna fontanna. Napijmy się z niej. Tutaj jest ołtarz Mitry i Great Hall, nasz Great Hall, wielka hala spotkań, w której odbywają się wszystkie spotkania i narady. Zajrzyjmy do środka. Tak wygląda Great Hall. Ściągnijmy sobie interfejs, żeby to można było ładnie zobaczyć, bo tutaj będziemy mieli bardzo dużo tooltipów. Podczas tworzenia tej hali nie ucierpiały żadne zwierzęta. Jak widzicie, dyskoteka trwa. Dyskoteka trwa, jest balkonik, można się przewietrzyć, jeżeli komuś będzie za gorąco, z widokiem na piękne tereny Conan Exiles. Możemy sobie tutaj też zapalić światło, zobaczmy, czy jest coś, jest węgiel. O, teraz będzie jeszcze jaśniej. Więc tak wygląda nasz Greater Hall. Greater Hall ma jeszcze malutkie wyjście na górę, taka, taka dla V I P-ów lokacja, żeby troszeczkę sobie odos-, odejść od tego wielkiego tłumu. Tutaj można sobie z góry też poobserwować, jak impreza trwa, z ukrytą skrzyneczką tam, jak widzieliście. Końcówka, końcówka naszej bazy. Zobaczymy jeszcze ostatni build. Ostatni budynek zrobiony przez Madrafiego. Drzwi widzę pootwierane. Tu jest oczywiście kolejny przedsionek zabezpieczenia z tiru trzeciego. Zdążyliśmy tutaj zabudować tak ładnie. Nawet widzę, chłopaki dali podpórkę, żeby można było sobie łatwiej wskoczyć na górę, gdyby ktoś chciał tędy zaatakować, ale szanse na atak z tej strony bardzo niskie. I zobaczmy, tutaj tego oczywiście nie ma. To jest budynek, który normalnie robią, e, robią N P C. Znaczy to jest normalnie w grze. My to wykorzystaliśmy, zrobiliśmy tutaj sobie kładeczkę na górę.
I zdobyliśmy wejście na ten oto bardzo duży teren. Również między innymi dlatego ta lokacja jest świetna, widzicie w oddali wieżę. Również z, z, ze względu na to ta lokacja jest naprawdę świetna, bo jest po prostu bardzo, bardzo dużo miejsca na budowanie. Tutaj naprawdę można bardzo fajnie sobie zrobić. Zresztą przypomniało mi to jedną rzecz, którą będę wam jeszcze musiał pokazać za chwilę, ale na razie zobaczmy wieżę Madrafiego. Wieża złego czarnoksiężnika, jak ja ją też nazywałem. Nie jest tak wysoka jak tamta, ale jest dużo bardziej dokładna. Znaczy wszystko jest zrobione z trójkątów. Zajęło to naprawdę kupę czasu i masę, masę surowców. A tutaj jakby ktoś był nieuważny, można wpaść i nie będzie można wyjść. Kładliśmy na dole kolce, niestety kolce nie robią damage'u i <clears throat> nie, nie uszkadzają innych osób. Zanim zejdziemy na dół, to wejdźmy sobie jeszcze tutaj. Tak ładnie jest to zakończone. Ale to nie koniec, bo mamy przejście na kolejną wieżyczkę. Rozpościera nam się tutaj równina, malutka wieżyczka, przechodząca na kolejną wieżyczkę, która miała przechodzić na jeszcze kolejną wieżyczkę, ale już niestety <laughs> na to zabrakło czasu, ale jak widzicie, bardzo, bardzo fajny pomysł. Dobra, szybko się jeszcze cofnę do bazy, żeby wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Właściwie to nie jest wszystko jedno, tylko to, co zrobiliśmy, bo mamy tutaj jeszcze dużo, dużo więcej rzeczy. Natomiast nie wiem, czy zwróciliście uwagę na jedną rzecz. To ciężko zobaczyć na tym etapie już budowy, bo to kompletnie inaczej wyglądało. Natomiast na co chciałbym wam zwrócić uwagę, co się bardzo wydarzyło tutaj na głównych naszych placach budowy, to to, że wyrównaliśmy wszędzie teren kamieniem. Cały ten teren, na którym tutaj jesteśmy, jest wyrównany, jak widzicie, kamieniem podłogą. Normalnie tutaj są górki, jakieś tutaj malutkie jakieś wzniesienie, tam jakiś kamyczek, tutaj coś. Wyrównaliśmy wszystko, żeby było idealnie równo i dopiero na tym zaczęliśmy budować. Tu jest zresztą bardzo duża różnica poziomów. To mniej więcej był taki teren jak tu, o, nie? Tak to mniej więcej było falowane. Tutaj też widzicie kawałki tego terenu. Wszystko zostało wyrównane do najwyższego poziomu na danym obszarze i wyłożone kamieniem. Rzućmy jeszcze na to okiem wszystko z daleka. Jeszcze wam pokażę naszą bramę wejściową do miasta, którą dodatkowo założyliśmy.
Normalnie, gdyby to był serwer single player, można by zrobić flyby'a z góry i tak dalej. Tutaj nie zrobimy. I mamy jeszcze zabezpieczoną bramę, wejście do samego miasta. To jest taki nasz posterunek wysunięty na zbieranie materiałów. Jeżeli ktoś coś zbierał na mapie w kamieniołomie, który znajduje się z przodu, to przynosił to tutaj, żeby było bliżej. To jest akurat malutki build. Tak prezentuje się nasza baza. Dajcie znać, jak wam się podobało. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Dajcie znać, jakie są wasze pomysły. Może podzielcie się ze mną swoimi bazami. Jakieś screenshoty możecie powrzucać na Imgura i podrzucić w linkach pod filmem jak najbardziej. A jeżeli chcecie więcej Conana, to zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i tak dalej. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, cześć.